Team Fortress 2 na najgorszej grafice. Tak, moja postać nie ma oczu i wygląda to jak z jakiegoś horroru. Moja postać dosłownie oczu nie ma. To jest takie creepy. Ogólnie to ja pobrałem config, master config low i go trochę zmodyfikowałem, żeby go jeszcze bardziej pogorszyć. I też będę wpisywał taką jedną śmieszną komendę. Aha, próbowałem wbić na serwer, ale byłem przez pół sekundy i napisało mi client disconnect. Cześć, spróbuję na casuala wejść. Okej, nie wywaliło mnie, dobrze. Nie wiem czemu, ale wywaliło mnie z tamtego serwera. Weźmy pyro na początek, więc najpierw zagram bez tej komendy, co chcę wam pokazać. Po prostu zagram jak na razie tylko z tym konfigiem, bez modyfikowania niczego. I od razu widać, że <laughs> to wygląda jak Minecraft 2, jeśli chodzi o tekstury. Ale FPS-y, o FPS-y, wow. Każdy się podnieca konfigami w TF-ie, nie? Bo patrz, ja mam ten konfig, ja mam ten konfig, ja mam ten... Nie mam efektu, aha, dobra, mam efekt ognia. Myślałem, że efekt ognia mi usunęło. Każdy się podnieca konfigami, zobaczcie, ja mam w chłopie milion FPS-ów. W sumie nie, czekaj, spada do 150. Nawet na tym? Naprawdę? Nawet na tym spada do 150. Myślałem, że będę miał stabilne 4 miliardy przez cały czas. O! Szpieg Team Fortress. Uśmierciłem go. Jezus Maria, to ta grafika. Boli mnie na to patrzeć, ale uwierzcie mi, jak ja wpiszę tą komendę, którą później wpiszę, będzie jeszcze gorzej. Na pewno są jeszcze jakieś inne, nie wiem, mody albo konfigi, których nie znam, co jeszcze bardziej psują grafikę w tej grze, ale ja wykorzystuję teraz to, co ja znam i to, co wiem, jak się robi. Ale wiecie co, ja mógłbym się przyzwyczaić do takiej grafiki. Naprawdę mógłbym się przyzwyczaić do czegoś takiego, bo ja jestem osobą, co nie za bardzo patrzy na wygląd gry, tylko patrzy na frajdę z gry. Patrzy na gameplay. Gdzie ja strzelam? Jestem taką osobą, co bardziej patrzy na gameplay i frajdę z gry niż na wygląd gry. Bo co z tego, jeśli gra jest najładniejsza na świecie, jeśli po prostu nie fajnie się gra, co nie? Więc ja do czegoś takiego mógłbym się przyzwyczaić, jak nic. Bym pograł z godziny albo dwie, bym się przyzwyczaił. Ale to tak dziwacznie wygląda, te rozpikselizowane tekstury, one dosłownie są kwadratowe. A gdybyście usunęli teraz HUD i broń i w ogóle wszystko z ekranu i zrobili tak, żeby tylko było widać tą teksturę podłogi, ja bym pomyślał, że to jest Minecraft. Naprawdę, jakiś tekstur pack do Minecrafta, co zmienia teksturę kobla. Mnie najbardziej właśnie rozwala to, że... Ty, co jest tam z tyłu? Jak tym efektem Unusual jadę, to jakieś kwadraty tutaj podświetlam. Co to jest? Co Valve przed nami ukrywa? Ty, może tu jest schowany heavy update, poczekaj, poszukam może. <laughs> A nie, zobaczcie! A, bo tu jest okno, co nie?
Ja nie mogę. <laughs> O mój Boże. Mnie najbardziej rozwala, że postacie oczu nie mają i żadna nie ma. Ja tutaj mam tego, o. Medyk na przykład. Bez oczu. Jak medyk dziwacznie wygląda, Jezu Chryste. Bardzo jestem ciekaw, jak inne mapy wyglądają. Poczekajcie, ja spróbuję dołączyć na jakiś serwer społeczności. Ja nie wiem, czemu przed chwilą mnie wywaliło. Okej, dołączę na High Tower. Jakiś inny, nie polski. Zobaczymy. Okej, a tutaj mogę grać. Czyli wydaje mi się, że po prostu, nie wiem, serwery Brygady Graczy nie pozwala. Okej. Jak próbowałem wbić na Brygadę Graczy, to dwa razy mnie wywaliło przez client disconnect. Tak jakbym ja się rozłączył, ale ja się nie rozłączałem, więc nie wiem, o co chodzi. To nie był market? Zostaw mnie. <laughs> Nie wiem, może Brygada Graczy ma jakieś, nie wiem, zabezpieczenia przed niskimi konfigami, albo nie wiem. Nie wiem w sumie. Bo jedyne, co ja mam zainstalowane, to właśnie ten config. Nawet jeszcze nic w konsolę nie wpisywałem, więc nie wiem. <laughs> Ale wydaje mi się, że czas na to, żebym wpisał tą magiczną komendę w konsolę w końcu. Więc uwaga, mat viewportscale 0.2. Czy to nie wygląda pięknie? Zobaczcie, tam jest snajper, widzicie? To jest snajper. <laughs> Dosłownie 3 piksele na ekranie. Ta komenda po prostu zmienia liczbę pikseli wyświetlanych na ekranie. Chyba ja nie wiem, jak to dokładnie działa, ale po prostu zmniejsza liczbę pikseli. Więc teraz ta gra wygląda jak TF2 na telefon. Ej, co tam biega? Dobra, tam jest chyba snajper, czekaj, widzę 3 piksele na ekranie. Tak, to był snajper. To wygląda jak gra na jakąś starą konsolę, na jakiegoś Nintendo albo PlayStation 1. Team Fortress 2, ale na PlayStation 1, tak by chyba wyglądał. Tak mi się wydaje. Zostaw mnie, co ja ci robię? Co ja ci robię? Goni mnie przez całą mapę. Czemu zawsze jak umieram, widzę tego snajpera na ziemi leżącego? Każdy tutaj ma 2 piksela. Wiecie, co jest najlepsze? Mogę to zmniejszyć do 0.1. Teraz jest jeszcze gorzej. <laughs> Teraz to już w ogóle nic nie widzę. Team Fortress 2 na PlayStation 1. Zobacz jak. To jest wróg, to jest medyk. Czy ja dobrze widzę? Ta komenda daje mi wadę wzroku. Żeby kogoś zobaczyć, muszę, nie wiem, domyślać się, nie? O, widzę chyba coś. Ruszające się piksele. Przeciwnik, o.
Brawo, brawo. Brawo. Spy mainy. Spy mainy w pigułce. Mi się chce żygać, jak na to patrzę, naprawdę. Team Fortress 2 to jest taka fajna gra, ale można z tej gry zrobić taką abominację, dosłownie. Ja nie wiem, ja nic nie widzę, ja widzę tylko piksele. Trzy piksele na ekranie mam. Ja mam coś zabić? Jeśli w ogóle chcecie sobie sami to wypróbować, to możecie. Nie potrzebujecie żadnego konfiga, możecie po prostu wpisać tą komendę w konsolę mat viewportscale 01. Jeśli chcecie z powrotem normalny wygląd gry, to po prostu dajecie 1. Proszę bardzo, z powrotem jest. Tutaj można 001? Nie, chyba 0.01 może. O! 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 Co się dzieje? Dobra. Mogę dosłownie na jednej ręce policzyć, ile tutaj pikseli jest na ekranie. Czekajcie. O, a tutaj to normalnie wygląda, to wybieranie klasy. Zagram Pyro, bo mi się wydaje, że Pyro będę miał największą szansę na zabicie kogoś. Zobaczcie, jak ja strzelam ogniem, to dwa piksele się pokazują. Dobra. Aha. Wow, zabił mnie. No, nie wiem, co mnie zabiło. <laughs> Gdzie ja jestem? Ja troszkę jeszcze widzę, gdzie ja jestem. Jestem tutaj na tych schodach. O! Palę kogoś, palę kogoś! Zabiłem! Zabiłem dwie osoby! Chłopie, na trzech pikselach na ekranie zabiłem dwie osoby. Nie, jestem najlepszy w tą grę, nie ma lepszego. Najlepszy gracz Team Fortress. Jestem teraz na środku. Ja teraz dosłownie nie widzę, gdzie jestem, czekaj. Czekaj, tutaj są schody. Chciałem zobaczyć, czy... Dobra. Nie, wiecie co, ja to zmieniam. Tam może 0, 0,9, 0,8, o. Ty, dobra, to wygląda playable, to jest playable. Da się grać. Padaj. <laughs> Dwóch zrzuciłem, łatwo. Ja w ogóle tą komendę w opisie dam, jeśli nie chce wam się pisać. Jeśli chcielibyście sami sobie to wypróbować, bo ja już mówiłem, nie potrzebujecie żadnego konfiga ani nic. Możecie na zwykłym TF-ie po prostu wpisać sobie tą komendę i popróbować sobie tak pograć. Co to jest? A to jest go... Tak. <laughs> Widziałem, jak leci. Widziałem, jak trzy piksele lecą. <laughs> Ja bardzo chciałem dołączyć na jakiegoś Orange'a albo coś, ale czekajcie, spróbuję na jakiegoś niepolskiego, bo z jakiegoś powodu Brygada Graczy mnie nie lubi i <laughs> nie chcę, żebym dołączył. Dołączę na X10 Randomizera Orange X7. Będzie złe, to będzie naprawdę złe. Oho! Oho! Randomizer Orange plus config i ta komenda przeklęta. A to jest chyba jeszcze X10. To jest X10? Tak, to jest X10. No tak. Więc będzie jeszcze większy chaos.
Ty! Ja zginąłem i widziałem tego snajpera. Tego z poprzedniego serwera, jak umieram. Dlaczego? Dlaczego ja widziałem tego snajpera, co mnie zabił na poprzednim serwerze? Nie, to musi być jakiś znak od Gabena. Dobra, co ja tutaj mam w ogóle na tym? Czemu ja to mam? Chodź. Bąk. Mnie głowa zaczyna boleć, jak ja tak gram. Naprawdę. Ja nie wiem, czy ja dłużej wytrzymam. Ktoś przyjmuje górę. Czy to jest wróg? To jest typ? To jest... Nie. Ja strzelam dosłownie w piksele. Czekaj, trochę spróbuję to pogorszyć. Damy 0,5. Dobra. To jest chyba granica. Granica grywalności i pikseli. <laughs>
Plant yourself on that darn point, mister.
Co tu się dzieje? To jest wróg? To jest wróg? Gdzie są wrogowie? Czemu ja mam <laughs> jeden pocisk w tym pistolecie? To jest wróg? Jakieś działko do mnie strzela. Gdzie ono jest? O tam chyba. Człowieku, ja dosłownie widzę tylko... Nic nie widzę, ja nic nie widzę. Minus 8 gościowi zadaję z tego, no. Nie, mnie naprawdę głowa boli. Wiecie co? Nie polecam wam tego. Nie polecam wam tego. Jeśli nie chcecie dostać epilepsji i raka mózgu, nie grajcie tak. Nie polecam. <laughs> Jest wróg? Nie, to nie jest wróg. Gigibus. Na T-pozie leci. No i zniknął. Co tu się dzieje? Nie, wiecie co? Ja muszę zakończyć ten filmik tutaj. Kanapkę mam. Aha. Ja muszę zakończyć ten filmik tutaj, ponieważ za chwilę naprawdę mój mózg eksploduje. Dosłownie wybuchnie. Co tu się dzieje? <laughs> Ja muszę odpocząć, bo naprawdę ja jestem chory, ja mam kaszel wkurzający. Mam klasyka jako heavy. Nie, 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 ja wychodzę, ja wychodzę, ja wychodzę, siema.